Majora ojebałem!
Perfuma daj, perfuma.
Czy nie leży?
Będziesz świeższy.
Tu jest zabezpieczenie. Milion na stare ci winny, tak?
Krzysiu wszystkich kurwa nokautuje. Proszę bardzo, cyk. Patrz, jaka posturka. Rączki jakby telewizory nosił.
Ja mogę ci pokazać, kurwa, będziesz smoka.
Najebanego. Jest Leonarda?
A gadali, że jest niby, nie ma. Nie ma.
Jest Leonarda?
Nie ma.
Się, tuszy się. Mać, kurwa! Bo cię rozjebie, kurwa. Wreszcie rozjebie i pójdę do więzienia. Chcę iść do więzienia, kurwa, mam cię dosyć. Tutaj, kurwa, nic nie ma.
Jest Leonarda?
Na strychu. W grobie.
Wymeldowuję się, a po prostu wszystkie rzeczy, dwa komputery mam, tam mam jeszcze te.
Krzysiu, będziesz kurwa pachy mył, czy jedziemy normalnie?
Jedziemy normalnie.
Bez mycia pach?
Może tuszenie to duszenie. Nie wiem, zagadka.
Właśnie ty pizdę masz.
Tak, kurwa.
Chuja masz.
Krzysiu, jedziemy czy nie?
Jedziemy, daj mi się przebrać.
Dobra, to się przybieraj.